Jako kolejny z wnioskiem formalnym ma wystąpić pan poseł Mateusz Morawiecki, Prawo i Sprawiedliwość. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Polska lokalna zawsze potrzebowała inwestycji. Przez lata, przez dziesięciolecia liberalnych rządów okazywało się to niemożliwe. Pieniądze przeciekały jak przez sito, budżet był obarczony ogromnym deficytem. Naprawiliśmy ten budżet, przygotowaliśmy program inwestycji strategicznych na szkoły, szpitale, żłobki, na drogi, na remizy strażackie, na domy kultury w powiatach, gminach. Wszyscy wiedzą o tym doskonale. Dziś słyszymy, że rząd premiera Tuska chce zlikwidować ten program. Chce zlikwidować program inwestycji strategicznych, program, który znakomicie służył jednemu. Służył wyrównywaniu szans. Służył temu, żeby każdy Polak, każda Polka, niezależnie od tego, gdzie mieszka, gdzie żyje, gdzie się urodziła, gdzie się urodził, mieli podobne szanse. Dziś ten program ma zostać odłożony do lamusa. Drodzy rodacy, zbliżają się wybory samorządowe. To właśnie w gminach i powiatach całej Polski przygotowaliśmy ten program jako program inwestycji strategicznych. PIS. Niech ten program będzie kontynuowany. W całej Polsce organizujmy spotkania z naszymi wójtami, starostami, jak ważny jest ten program. Nie dopuśćmy do tego, aby Polska przestała się rozwijać solidarnie, równomiernie.
Dziękuję bardzo, panie pośle.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 6 porządku dziennego. Zmiany w składach osobowych. Aha, dobrze. Słuchajcie, nie ma Tuska, ale jest Kosiniak-Kamysz, który właśnie w tej chwili zabierze głos. Pan wicepremier, minister obrony narodowej. Bardzo serdecznie proszę, panie premierze.
Wielce szanowny panie marszałku, Wysoka Izbo, to, co zrobiliście przez ostatnie lata z zarządzaniem państwa, to, co zrobiliście przez ostatnie lata z funkcjonowaniem państwa, to, jak okradaliście przez ostatnie lata państwo i wyprowadzaliście miliony, to wszystko trafia teraz do organów ścigania. Trwają audyty w ministerstwach.
Pokazujemy wasze zaniedbania i zaniechania. A jak dotykacie samorząd, który ograbiliście na miliardy złotych, pozbawiliście dochodowości samorządu, pozbawiliście dochodów własnych, zabraliście pieniądze samorządowcom i wspólnotom lokalnym, rozdawaliście przez pryzmat legitymacji partyjnej, nie przez pryzmat potrzeb społecznych. Zabraliście pieniądze wspólnotom lokalnym, niezależnie na kogo głosowała. Nie macie szacunku dla obywateli, nie macie szacunku dla wspólnoty lokalnej. Oszukaliście i przegraliście wybory. Nie potraficie zaakceptować porażki wyborczej, dlatego te sceny, które widzieliśmy wczoraj, te sceny ataków na strażników, którzy bronią, którzy praworządności, normalności i porządku w Sejmie. Te sceny będą wam towarzyszyć, bo mieliście dbać o polskie bezpieczeństwo, mieliście stać murem za polskim mundurem, mieliście być gwarantem normalności i spokoju. Polska nie zasłużyła na taką opozycję, jak dzisiaj jest w Sejmie. Doprowadzacie i chcecie doprowadzić do chaosu, zamętu i destabilizacji. Działacie na korzyść naszych wrogów, na wrogów Polski. To jest naprawdę niepoważne, bo można się różnić politycznie, możemy się nawet z panem premierem Morawieckim spierać o te sprawy samorządowe. My czujemy samorządność. Samorządność to jest samostanowienie, a nie tabliczki z pleksji rozwożone tylko i wyłącznie do swoich. Ale możemy się tutaj różnić, ale nie możemy się różnić w racji stanu. Racją stanu Polski jest bezpieczeństwo, a nie sianie chaosu i zamętu. Racją stanu Polski jest budowa silnej wspólnoty, a nie ciągłe dzielenie. Racją stanu Polski jest współpraca w zasadniczych sprawach, a wy nie jesteście w stanie współpracować w podstawowej sprawie, jaką jest racja, czyli bezpieczeństwo Rzeczpospolitej.
Bardzo dziękuję, panie premierze. Bardzo proszę o uspokojenie emocji. To jest Sejm, a nie stadion, choć też jest na S. Państwa okrzyki w momencie, kiedy rozmawiamy, kiedy mówione jest o polskiej racji stanu, są naprawdę nie na miejscu. A jeżeli chodzi o hasło murem za polskim mundurem, chcę państwa poinformować odnośnie tych zajść, które miały miejsce wczoraj pod Sejmem, że jesteśmy w trybie, jesteśmy w momencie analizowania tych nagrań i wobec wszystkich osób, które dopuściły się hańbienia polskiego munduru, zostaną wyciągnięte konsekwencje regulaminowe Konsekwencje finansowe w związku z zakłócaniem porządku na terenie Kancelarii Sejmu. Przystępujemy do rozpatrzenia punktu 6 porządku dziennego. W trybie sprostowania ma pan minutę, panie premierze, panie pośle, bardzo proszę. Minuta.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, padły tutaj zdecydowanie nieprawdziwe słowa i zabrakło odniesienia się do tematu, który poruszyłem. Otóż wystarczy popatrzeć na dochody samorządów. Dochody samorządów wzrosły o ponad 80%. Dochody samorządów wzrosły o ponad 80% między 2015 a tym rokiem. To oznacza, że wzrost był wyższy niż nominalny PKB. To oznacza, że nie tylko samorządy miały pieniądze na rozwój, na inwestycje strategiczne, na drogi, szpitale, żłobki, remizy, ale także miały więcej pieniędzy na tak zwane wydatki bieżące, także miały więcej pieniędzy na rozwój. A dlaczego tak było? Z prostych powodów, bo jednocześnie Prawo i Sprawiedliwość przeprowadziło największą w historii III Rzeczpospolitej obniżkę podatków.